Ziemia, tu statek Ikar 6. Jesteśmy już na orbicie Edenusa. Czy mamy pozwolenie na lądowanie? Powtarzam. Czy mamy pozwolenie na lądowanie? Kończy nam się tlen, więc na kontakt macie niecałe 5 godzin.
Ikar 6, tu Ziemia. Pozwolenie na lądowanie kapsuł zostało przyznane. Powtarzam, pozwolenie przyznane. Możecie lądować. Powodzenia w nowym świecie, załogo. Obyśmy jeszcze o was usłyszeli.